No i tak, dzięki szczęściu, a nie waszym umiejętnościom, udało nam się doprowadzić ten odcinek do końca. Jeszcze tylko zobaczycie wasze popisy na ekranie, zobaczy je również jury i wnikliwie oceni. Jednocześnie wybierze tę osobę, która niestety jest za dobra, żeby brać udział w tym programie i będzie zmuszona nas opuścić.
To całe zadanie? No, to jest żart jakiś? No i co? Czekaj, czekaj, czekaj. I co tam wjechać z powrotem?
Tak, tak, tak.
No nie żartuj.
Tylko nie walnąć w słup.
A już nie ma słupa. Czekaj. Ups, ups, wcale nie chciałam tak zrobić. Okej, mogę tak? Da. Już?
No. Ogień, ogień.
Jedź, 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 jedź.
Jest. No to co jest ze światełkiem? O Boże, Boże. Uważaj na pana prowadzącego.
Brawo.
No dobrze, jesteście, widzimy, mistrzami świata w piłowaniu sprzęgła. Palenie poszło wam doskonale, natomiast gorzej było z tym zawracaniem. Szczególnie szybki manewr wycofania. No gratulacje, po prostu ucieczka z placu boju.
Dwie proste konkurencje. Najprostsze. Jazda na wbiegającym murem. Nic prostszego zatrzymać się przed murem z prędkości sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i cofanie w, w ciasnej uliczce. Z całego grona sześć osób, które tutaj siedzi, tylko jedna osoba potrafiła wykonać zadanie z murem prawidłowo. Tylko jedna osoba zatrzymała się przed tym murem i nie doszło do zdarzenia. Cała piątka poszła po tak zwanej bandzie, zderzając się z murem. Proszę sobie teraz wyobrazić, jakby ten mur był naprawdę i rzeczywisty.
Nie, ja mam, ja mam nadzieję, że to tylko niepohamowana, ogromna chęć zderzenia się z tym murem, no bo taką okazję mieliście, tylko spowodowała, że wjechaliście w ten mur, bo jeśli faktycznie staraliście się zrobić to najlepiej, jak potraficie, no to to jest kompletny brak wyczucia samochodu, kompletny brak wyczucia odległości, kompletny brak wyczucia tego, co jest na tej drodze, nawierzchni.
Nie rozmawialibyśmy raczej na pewno ze sobą. Tak, przypominam, że były dwie próby i próby były dobrze jeżdżone, natomiast reszta...
Były dwie próby. Tak. Więc ja mam tylko nadzieję, że to może taka niepohamowana chęć zderzenia się z tym murem spowodowała, że to tak wam świetnie wyszło, no bo jeśli faktycznie się staraliście, to jest to koszmarny dramat po prostu. To nie ma takiej możliwości, żebyście prowadzili samochód na drogach w ruchu publicznym, zdaje się.
Myśmy słyszeli, że w pewnym momencie, jak samochód w jakimś, w jednym z przypadków miał zacząć hamować, to wyraźnie ta osoba, już nie pamiętam która, dodała gazu w tym momencie i zamiast zwolnić, to jeszcze ostrzej pojechała.
Przypominam, że to ja tam z tyłu siedziałem, tak, ryzykowałem. <laughs>
Lampki, potrzebujecie czerwonej lampki, tak? Żeby wiedzieć, kiedy zahamować.
Słyszałem, że jednej osobie udało się nieźle wykonać.
Tak, naszym zdaniem no, powinna opuścić ten program ze względu na to, że to nie jest chyba dla tej osoby dalszy program.
Jednoznaczny werdykt.
Jednoznaczne.
A kto?
Pan Michał.
Mhm. Drodzy zawodnicy, naprawdę i z przykrością, i z przyjemnością, bo to ma dwie strony. Ktoś z was może okazać się, tak, no, w przyszłości na pewno niedługiej, może dłuższej, ale niezłym kierowcą i niestety nie pasuje do naszej grupy i będzie musiał ją dzisiaj opuścić. Tą osobą jest pan Michał. Z utęsknieniem pańskie prawo jazdy czeka na pana. Czeka tam na zewnątrz pańskie prawo jazdy. Już drży całe, żeby pokazy- mógł je pan pokazywać kontrolą. I, i dziękujemy bardzo. A poza prawem jazdy pan Michał otrzymuje pięć tysięcy złotych. To tyle, proszę państwa. No, a my zostaliśmy tutaj już uszczupleni. Zostało pięciu zawodników, a przed nami w przyszłym tygodniu następny odcinek.
Albo jedynkę?
No gazu dodaje, nie jedzie.
Zapaliłaś?
To chyba to początek.
Jeszcze mocno, tak mocno, bo tam w słup się nie wyrobisz. Mocniej, mocniej, kierownicą, weź, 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 bo tam po zewnętrznej też. Weź, weź, weź. Nie, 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 nic nie.